Cześć, siemka, witam Was. Dzisiaj gazetka Super Express. No, po tytule już można się domyśleć, że jest to zwykła śmieciówka, która za chwilę pójdzie do kosza albo na podpałkę, ale ja tą gazetę, jak możecie się domyśleć, kupiłem ze względu na dodatek. Otóż w środku mamy taką planszę, a na tej planszy mamy jedną saszetkę Euro dwa tysiące szesnaście, a więc tej najnowszej edycji poświęconej Mistrzostwom Europy, które w czerwcu rozpoczną się we Francji. Oraz mamy tu jeszcze Kamila Glika, a więc limitkę, fajną limitkę, która do tej pory była niedostępna, no i teraz właśnie wyszła w tym, w tym Super Expressie, także e, myślę, że naprawdę super akcja, bo Super Express kosztuje dwa złote, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, a my mamy saszetkę oraz kartę limitowaną, także naprawdę bardzo, bardzo się opłaca. No ja kupiłem tylko jedną taką gazetkę, bo, bo saszetek już otwierałem bardzo sporo, no a limitka myślę, że jedna mi wystarczy. Jakbym się wymieniał z kolekcjonerami z zagranicy, to, to by mi była potrzebna większa ilość, ale myślę, że jedna wystarczy. Ewentualnie bym się z kimś wymienił, jakby mi była potrzebna, bo widziałem, że niektórzy z Was po pięć, po dziesięć nawet tych takich gazetek otwierali, także my sobie to odkleimy tutaj. No tu jest ten klej taki, dosyć mocno trzyma. No i mamy limitkę. Może się ją uda jakoś tam odkleić. Nie, nawet, nawet spoko poszło. Tak. E, mamy Kamil Glik, reprezentacja Polski, piękna limitka, limitka Classic. E, Kamil Glik, a więc Il Capitano, kapitan Torino, świetny naprawdę obrońca, piękna, piękna karteczka, która leci do mojej kolekcji. No a teraz otworzymy sobie tą jedną saszetkę, która była właśnie w, e, dorzucona, dorzucona w e, gratisie. Zobaczymy, co my tu mamy. Davis, Maxim. Tu mamy coś odwrócone. Mamy tak, Saka, Götze, Arnason i mamy... Wow! Jest, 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 jest! Friends and Foes, Miller i Lewandowski. I to jest naprawdę niesamowity strzał, bo jest to Friends and Foes, który mi brakował. No, teraz się właśnie za niego wymieniłem, ale naprawdę nic nie szkodzi, bo ta karteczka mi brakowała i super, że, Że mi się trafiła, także moi drodzy, piękna, piękna naprawdę sprawa. Kamil Glik, limitka oraz Friendens Poes, Miller, Lewandowski, który mi brakował, także jest naprawdę super. E, no to wszystko za dwa złote, także naprawdę się opłacało. Także zapraszam Was na następne odcinki. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Cześć.